Siema, z tej strony Cezar i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie dzisiaj dostaliśmy kolejne S B C. Niestety nie dostaliśmy paczki za chiński Nowy Rok. Tak samo jak nie dostaliśmy paczki za Headlinersów, jak to było rok temu. Więc no, E A idzie w bardzo dobrą stronę w tym roku. Przy-, mówiąc o błędach, mówiąc o niedawaniu paczek, mówiąc o paczkach niewymiennych w S B C, chociaż tym razem dostaliśmy wymienną paczkę. Paczkę za trzydzieści tysięcy, która, jeżeli chodzi o wymagania, wymagań nie ma złych. Jeżeli, y, ktoś ma karty w klubie, to be-, są w miarę ok. Tylko szukanie tych kart pasujących jest trochę uciążliwe, ale przy-, przechodząc do składu, Claudio Ramos za sześćset pięćdziesiąt monet, Diallo za tysiąc monet, Ruben Dias za tysiąc sto monet, Raul za dziewięćset pięćdziesiąt monet, Marcal za siedemset, Veloso za osiemset, Petrus za sześćset, Quaresma za tysiąc dwieście, Neres za tysiąc czterysta, Moros Masoro za czterysta pięćdziesiąt oraz Jerome za czterysta monet. Całe S B C wyszło mi około niecałych dziesięciu ka, a jeżeli ktoś chciałby zrobić w ten sam sposób, pewnie wyjdzie to w okolicach jedenastu albo dwunastu, zależy od platformy. Realności żadnego, żadnej nie ma, więc tutaj, jeżeli chodzi o zgranie, nie powinno być żadnego problemu. Oprócz samej paczki dostaliśmy również S B C o Valbuenę. Mówiąc o tej karcie, jeżeli miałaby cztery słabsze nogi, to jeszcze bym uznał, że jest dobra. Jeżeli komuś pasuje, że ma trzy spu-, sztuczek, nie potrzebuje czterech, to okej, jest w miarę dobra. Ale po, staty-, po statystykach uznałbym, że jest dobrą kartą, ale już myśląc o tych sztuczkach, to nie za bardzo by mi ją przysiadł, ale wymagań nie ma złych. Wymagania ma według mnie dobre, jak na taką kartę. Nawet jeżeli ktoś, nie wiem, ma jakieś karty w klubie, to myślę, że osiem trójki można przepalić. Jeżeli komuś będzie pasował do składu, może go dać. Ale ja z-, raczej go nie będę robił, bo on nie jest mi zbytnio potrzebny. Oprócz paczki za trzydzieści tysięcy mamy również paczkę za trzydzieści pięć, którą dostałem za ukończenie szesnastego poziomu w zadaniach, ale do niej przejdziemy potem. Najpierw paczka za trzydzieści tysięcy. Jest wymienna, więc na nią liczę, z niej liczę na coś dobrego. Będą... Nie, nie będzie ekranów, czyli standardowo.
Druga niewymienna paczka za trzydzieści pięć tysięcy. Skoro jest niewymienna, to ekrany raczej będą, ale liczę na ten walkout standardowo. Ekrany są. Jest walkout. I teraz Urugwaj, napastnik? Nie, Esio. Więc Godin, jak na to, że jest to darmowa paczka, nie jest to zły traf. Nawet bym powiedział, że jest w miarę okej, jak na to, że to nie jest osiem sześć, a nie osiem siedem. Więc jak dla mnie jest bardzo okej. Próbować trzeba codziennie, więc tak jak w poprzednim odcinku, paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus. Jak wczoraj nie było ekranów, to może tym razem zobaczmy, czy będą, będą ekrany. Zwykła karta, nie ma walkoutu. Teraz tylko liczyć, żeby nie było żadnego duplikatu, a będzie... Uuu, Matthijs de Ligt. Myślałem na początku, że będzie De Vrij, ale skoro jest De Ligt, ja nie będę narzekał. osiem pięć, jak na tą paczkę nie jest najgorzej, bo na razie chyba nie trafiłem żadnego walkoutu. Jeszcze do tego Dzeko, więc sądzę, że jest to udane, udana paczka. Tak samo jak paczka z Godinem, więc co? Ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka i do następnego. Siema!